Uwaga, uwaga, ten film miał się pojawić oficjalnie na kanale Akidina i tam się też pojawi, ale ląduje też u mnie, żeby były łącznie większe zasięgi. To tyle, dzięki.
Ja już rozpoczynam.
Most Sigma, ale <laughs> Sigma gameplay. Hej, cześć siemanko, witajcie na kanale Akidina.
Witam, witam.
Nie wiem, czemu on mi kazał się witać za niego, ale się witam za niego. Witam się za tego pulpeta.
Aha!
Jestem trochę chory, więc sorry za mój głos jak coś.
Oj.
Bo dostał bano czternaście godzin. O kurde.
Aha. Ach, te ruskie w C S-ie.
<laughs> Te ruskie.
No gdyby nie te ruskie, nie.
No.
Dobra, weźmiemy sobie taką broń, o.
Nie no, ale my, my ogólnie kochamy. My ogólnie kochamy Rusków. My nic do Rusków nie mamy.
Tak, tylko że jak ziomek wychodzi, stary, ziomek wychodzi gala na Mirażu. Nie, o kurde. A, ale zwali...
Czekaj, bo ja muszę ustawić coś. I trochę mi...
Ale...
Jest, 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 jest.
Dobra.
Dobra, jest, jest, jest. O. Dobra. Na spokojnie. Na chillerce. Chillerka utopia. Gdzie ty tam się kampisz? Gruby, gdzie się kampisz?
Dobra. <laughs> Halo, ej, było mi słychać? Było mi słychać?
Nie.
Okej.
Gdzie się kampisz? No ty kolego misiasty.
O kurde. Niezły ten flash mój.
Nie umiem plantować w tej grze. Nie, nie umiem strzelać z Galila, przysięgam.
O kurde!
Dwa, bo, dwa boty się biją.
Nie no, dobra, ile ty miałeś H P?
osiemnaście. Dwa boty się biją, przysięgam. O co tu chodzi?
Oj, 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 oj.
Dwa boty się biją.
Druga mapa to będzie Nuke oczywiście.
Moja ulubiona.
Moja też ulubiona.
<laughs> Moja ulubiona.
<laughs>
Nie, wolę Inferno. Fery, wolę Inferno.
Dobra, ale ja smoków nie umiem rzucać i nade'ów, ja jestem Pago. Choć nie chcę mieć bifu z Pago. Ale raczej mnie nie zauważył, bo to...
Jak tam w bibliotece się kampi?
Właśnie się fajnie kampi na ciebie w bibliotece, a co?
No nie, ja jestem taką, jestem, ja jestem takim grubasem ulanym.
<laughs> Dawaj tego Galila. No nie wziąłem go. Mm.
Nie, nie, nie bieru mojemu, mojego Galilu. Nie.
Nie no, mi trzeba znowu lepszą broń.
Co ty powaliło cię, powaliło cię. Co ty gadasz? Nie ma Galila. Rin, din, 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 din. Din, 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 din. Nie, ja mam zeza, przysięgam.
Nie, dobra.
U.
Ale mam gówno aima, nie?
Dobra, no co ty nie powiesz, co ty nie powiesz? Ja mówię to pro, pro player jakiś.
<laughs> Pro player, no.
Na niuku. Ty się tak pocisz na niuku, weź człowieku. Kończ, błagam.
Ale jakie pocenie się.
Skończ tak rizować widzów, błagam. Ale ty jesteś grubaśny, nie?
<laughs>
Ale ty jesteś grubaśny. Niesamowite.
Dobra, nie no.
Ale mnie gardło boli, po prostu wysiadam. Ja się zaraz przestanę odzywać, bo mnie... Sorry widzowie, ale mnie po prostu tak gardło boli już. Siedzę w domu, nie idę do szkoły, ale kontentu nie robię, więc wracam do robienia filmów.
Już.
Jak tam, jak tam?
Super, a jak tam idziesz, short?
Jak, ta, jak, tam, bibli- jak tam w bibliotece się kampi?
Dobra, nie wiem, po co ja U S P-kiem zagrałem.
Ja jestem, ja jestem takim idiotą, nie?
Ja dzisiaj jestem warzywem. Ja jestem dzisiaj warzywem, nie
<laughs> Sorki widzowie za głosik.
Okej.
To jest pierwszy film na kanale Akidina, w sensie, no w sumie pierwszy, ale, ale z takich bardziej normalnych, takich bardziej ten, bo oczywiście ja montuję.
No w sumie, z takich bardziej... Ej, ale ja też montowałem, proszę mnie nie hejtować.
W czym?
W Clipchamp.
O kurde, jesteś takim profesjonalistą.
Nie, dobra, widzieliście to? Stałem w miejscu i ten digiel nie trafia.
Dobra, replay, replay montażysta. Mocno, nie? Stać nas na montażystów profesjonalnych.
Nie no, ja dałem flesza na tego.
Hmm. Jak tam się na sajcie kampi.
Ja się nie kampię.
Okej, okej, nie kampisz się. Fajnie sobie tam plantujesz paczkę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ty nie, nie, nie graj, nie graj na mojej psychice. Nie graj na mojej psychice.
Nie! Nie! Jestem idiotą.
Dobra, dobra. To było na takim farcie robione teraz, że...
No, no tak normalnie to z nim wygrywam na luzie.
No, ze mną zazwyczaj wygrywasz na luzie, ale nie wiem.
Dzisiaj coś...
W, w ogóle, w ogóle fajną masz tą rozdziałkę, tak B T W.
A person who thinks all the time.
No stary.
Fajne, <laughs> fajne widzowie mają obraz.
Moim zdaniem to jest... To jest moim zdaniem najlepsza rozdziałka w tej grze.
A person who
Ja nienawidzę grać na szesnaście na dziewięć.
Ja tylko w Valorancie cztery na trzy czasem grałem, ale... Nie, jestem taki idiotą. Widzowie, świeczka w komentarzach.
Znicza, nie świeczka.
Dobra, ja daję świeczkę, cicho.
<laughs>
Stop hate. Widzicie, widzowie, on mnie hejtuje. On mi każe montować te filmy.
Nie każę mu nic.
O, ty grubasie. <laughs> Ty grubasku.
No to już chyba ugrywam to. Bo już się leciutko rozgrzałem.
Ej, ale w ogóle widzowie, tak B T W, jak się ostatnio widzieliśmy I R L, to on szedł jak taka fajna kluska.
<laughs> Dobra, teraz się rozwalam tyle.
<laughs>
<laughs>
Jestem kluską. Dzięki za minusowe H P. Dzięki, dzięki.
O kurde.
O, ale hedzik wszedł. Niesamowite. U.
Dobra, nie miałem szans, ale pięćdziesiąt dwa w jednym chociaż zrobiłem. Ale mi dałeś, ty! Nie no to aż musi być replay na montażu. Nie.
Mm, cicho. Nie zrobię ci replaya. <laughs> Spadaj.
<laughs>
Nie opłacasz mnie za takie pieniądze. Ja ci to robię z, z przyjemności za darmo. O kurde.
To kurde, ty nie ten twój akacz.
Nie no, dwa, d-, dwa boty się biją, dwa boty się biją.
Mi to dzisiaj nie chodzi.
Niesamowite. Dobra widzowie, patrzcie, jaką ma fajną broń.
Chłop ma P dziewięćdziesiąt albo M P dziewięć. Albo M P pięć.
Albo, albo rewolwer. Ja mam rewolwer, wiesz? Ja mam teraz rewolwer, jak coś.
No przecież ci, kurde, no nie, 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 widzowie, replay, replay. Nie, dobra, nie, nie stać mnie na takie rzeczy.
czterdzieści osiem H P mi zostało. Jeszcze na flashu to zrobiłem.
Nie stać mnie na takie rzeczy, widzowie. A kiedy jest za biedny, żeby robić replaye. O, w ogóle wynik six seven po dziewięciu tygodniach. Gdzie ty jesteś, kluseczko?
Nigdzie.
Kluseczko. No, jestem genialny. Nie, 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 to jest... Nie, ty coś kombinujesz, kolego, ty coś tam... Te cheaty całe odpalasz.
Jest mój P O V cały czas.
Ty coś tam te cheaty całe odpalasz.
<laughs> Jakie cheaty!
Ja tam patrzę w mon-, ja tam patrzę w montażu, a tam trzy, trzy klienty <laughs> odpala.
Dobra, gram diglem, żeby ci było łatwiej.
Aha. Ale ty jesteś miły. No po prostu wow.
O kurde, niezły flash co dają.
Ale ty jesteś super w tą grę. Nie powiem, nie powiem.
Wiedziałem, że ty będziesz szedł tyłem, <laughs> wiedziałem. Ja to po prostu wiedziałem.
Przeczuwałeś to, nie wiedziałeś. Nigdy nic nie wiesz, pamiętaj.
Dobra, teraz zagram jak Simple.
Zagraj jak Rusek. Od, odpal te całe haksy.
Chłopco najdę rzuca tak.
Co, nie mogę?
No i leżę.
Nice.
Dobra, widzimy się na drugiej mapie.
Remis, remis, remis.
Dobra, tu musi być cięcie.
Let's go, dobra. Widzowie, lecimy, lecimy, widzowie.
Wracamy, wracamy, wracamy. Widzieliście może przebitkę z tego?
Lecimy, lecimy.
Z tej rozgrzewki.
M- Macie przebitkę
Ja zapomniałem, że tu nie mam paki.
z rozgrzewki. Fajna rozgrzewka, nie, guys? Co nie?
Dobra, dobra, zrobiłem cięcie, bo stary coś ode mnie mama chciała. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, gdzie ty, gdzie ty stoisz?
Nie mam zeza, przysięgam.
O człowieku, to już inny poziom jest, to człowiek.
Jestem, jestem upośledzony. Mamo, to nie moja wina, przysięgam.
I know, I know.
Mamo, to nie moja wina, przysięgam.
Dobra, zrobimy sobie taką taktyczkę. Nie musimy chwilę poczekać. Dobra. Dobra. Chyba, chyba. Co tam idziesz na mojego spawna? Ale cię psychologicznie teraz rozgrywam, co? Co? Halo? Co to tak jakby cię zamurowało?
Za halo w mordę wala.
Co to takie jakby cię zamurowało? <laughs> Zobaczymy, czy to słyszał.
O.
<laughs>
Jak? Jak niby? Nie, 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 nie. Nie, ty nie robisz dwa zero, o co chodzi? Nie, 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 jestem takim, jestem takim zerem w tą grę, Jezus Maria. No szczególnie jak jestem chory i mi się wszystko rozmazuje.
Ojej.
Pozdrawiam cię, mamo. Pozdrawiam cię, mamo, jak to oglądasz. Jak coś, to, to sorry, ale jakby nie mam co robić w łóżku za bardzo. Nudzi mi się. A kolega mnie poprosił, żebym content z nim porobił, to sobie z nim porobię content. I co mi zrobisz? Kocham cię, mamo. Nie, nie, nie. <laughs> Mi się, mi się już obraz rozmazuje.
Ojej, stary. Dobra, stary, może ci fory dać coś?
Nie, nie dawaj mi fory. Ale chwila, czy to nie czas na reklamę? Gdy ci smutno, gdy ci źle, AmaiForge rozpieści cię. Już niedługo odpalamy serwer AmaiForge, który będzie serwerem Survival Ekonomia. Ciekawe funkcje, darmowy V I P dla beta testerów. Zgłoś się na serwer Discord, link w opisie. Naprawdę warto wbijać na AmaiForge, bo dostaniecie darmowego V I P-a na start i będziecie mieć super frajdę bijąc się z innymi. Uuu.
Jaką reklamę? A, właśnie, ty, reklama naszego serwera, czy co? Dobra, to musi wejść wstawka twoja.
Ja, ja, ja to wstawię, ja to, ja to wstawię jak coś.
<laughs> Dobra. O człowieku, ale reklama, nie? Dobra, zapraszamy na nasz serwer. Na nasz w sumie, nie. Czy ja cię zabiłem?
Popłaczę się, popłaczę się, popłaczę.
<laughs> Musisz to wstawić, musisz to wstawić, muszę, muszę zobaczyć twoje P O V, nie? Ja to muszę zobaczyć.
Ja sobie znowu flesza na mordę rzuciłem.
Ale mi też dałeś.
Aha, no to fajnie, że mnie trafiłeś przez flesza.
Dobra, to ja, ja cię robię.
Cheaterski, cheaterski kolego.
O, ty z M-ką grasz, co? O kurde, niezły ten flash. O kurde, nie zauważyłem cię.
Nie wiem, ja chodzę jak jakiś idiota i, i się patrzę, i się patrzę na tego, tego, na bombsite'a.
Wjeżdżam na bombsite, a kolejny teropad.
Nie, bo copyrighty dostaniesz.
<laughs>
Pozdrawiamy Gibsona. No ty wariacie. Ty cheaterski kolego.
Ej, dobra, musimy skrzydło potem zagrać we dwójkę, tylko że jak nie będziesz chory, bo coś...
Ja, ty masz...
Jak masz, jak jesteś chory, ugrałeś jedną rundę i dzisiaj też ze mną wygrałeś, jeden raz tak poza kamerą.
Nie no, ja po prostu... Nie wiem, się już tak obraz rozmazuje. Nie wiem, ja dwie godziny może przed, przed komputerem dopiero siedzę i wszystko rozmazane mam. To jest piękne.
O, co? O kurde! Nie, dobra, ten spray z Akacza.
No ja nie, ja nie wiem, nie wiem jak ja to grałem. Nie wiem jak ja to grałem.
No, gdyby nie mój spray z Akacza, to...
Ty, ty chyba wolisz ten, tą podróbkę C S a na Robloxie.
Ka- Counterblocks, no widzicie moje ten?
No, ma takie staty tam. Te rangi całe, rangi, rangi.
Jezus Maria.
Fajnie ci dupę postawało.
<laughs> O człowiek. Dobra, teraz lecimy po C T, powinno być łatwiej.
Nie denerwuj mnie. Kolego.
Nie, teraz będzie gorzej. Dobra, <laughs> dziadek!
Kolego, no nie denerwuj mnie. Mnie to, mnie to gardło boli, ale ja to nagrywam, bo jestem miły.
<laughs>
Widzicie, jak ja się poświęcam.
Nie no, chłop się co nauczył grać ode mnie, nie? Flesza daje, zaraz smoka da. Ale flesza dostałeś na ryj, co?
No nie, ale, ale ty jesteś, ale ty jesteś. Starego dziadka tutaj strzelasz. Starego dziadka, naprawdę.
<laughs>
Pozdrawiam kolegów z klasy, jak to widzą. Fajnie w szkole, nie?
Fajnie w szkole, a tutaj dziadek sobie gra.
<laughs> O, moje gardło.
<laughs>
Aż myszkę puściłem.
Dobra, flash do okna. O kurde, flesza wyciągłem. Jezus Maria, jestem taki... Kulką.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję za te za końce. Czy jak się to mówi w C S-ie? Za dolarki. Za talarki.
Ta za te ludy, co nie?
Za... <laughs> Stop. Demo, demonetyzację dostaniesz.
Co?
Znaczy, w sumie masz monetyzację, ale...
<laughs>
Ty śmieciu. Ciekawe, gdzie możesz być. Ciekawe, no ile ty dostałeś? Ej, dobra, replay, replay. To było podejrzane. To było kind of sus.
Dobra, dobra, widzę, odpalam konsolę. <laughs>
Ej, a wiesz, że ja mogę sprawdzać, co ty tam piszesz na tej konsoli?
Cicho.
Ja to, ja to mogę sprawdzić sobie.
Dobra, dodajemy H P. A może ci dodać H P? To by ci było łatwiej, co?
Nie potrzebuję, dziękuję. Nie, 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 nie.
Ej, dosłownie u mnie wyglądało to, jakby się popchnął własne nogi.
Ja... <laughs> Przepraszam, ale ja gram... Ja jak jestem chory, to jak, ja gram jak kaleka. Dobra, widzicie, widzowie, jaką mam fajną broń? Rozwalamy kolegę. Kolega będzie rozwalany.
Kurde, zaś muszę grać eko.
Behind, behind. Dobra, nie, dobra. Ja muszę zobaczyć twoje P O V, nie.
Coś czułem, że stoisz za mną. Coś czułem.
<laughs> Już ci miałem kota dać, ale chciałem cię pośledzić chwilę. I się nie udało.
Ja, ja po tej grze w C S A idę spać i...
Ja, spać, ty to jeszcze montujesz, Marian.
Nie, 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 ja to, to powiedział, że dzisiaj. Ja, ja idę spać, widzowie. I życzcie mi powrotu do zdrówka.
Nie no, ten flash się zbagował w teksturach.
No to chyba dobrze. To chyba dobrze dla mnie, Ino.
Nie no, nie, czterdzieści siedem H P mogłem cię obić.
Boże, co ty, co, co to jest za... Co, ja gram jak jakiś, jak jakiś shit dzisiaj. Dobra, ciekawe jaką mam temperaturę. Z-, zmierzę sobie po nagrywkach.
<laughs>
Dobra, po tej rundzie... Ta runda to jest decydująca runda, po której kończymy. Kolego.
Nie no, tu są jeszcze dwie rundy, stary, to damy radę. O, ale dostałeś. O Jezu, najda dostałem.
Fajny najdzik?
No.
Co powiesz na Mołotowa?
<laughs> Dobra, albo, albo będzie remis, albo ten. Remis albo twoja wygrana.
Nie, nie może być remisu, ja nie pozwalam na takie coś. Nie pozwalam na takie traktowanie.
<laughs> Widzicie, widzicie mój loadout?
Niech zgadnę emeczka, emeczka. Niech zgadnę. Będzie emeczka, nie? Nice.
Dobra, dosłownie cię nie widziałem. Dobra, my to widzę, na dzisiaj kończymy. Widzimy się tam kiedyś.
No właśnie, widzę. Ja wam, ja wam dziękuję za oglądanie.
No. Ja wam dziękuję.
Był z wami, był z wami Crimson Amai i Akidin.
Ja też dziękuję.
Trzymajcie się.
Dobra, narka.
I, i bye.